Cześć, na dzisiaj przygotowałem krótkie zadanie z egzaminu maturalnego z chemii. Jest to zadanie na poziomie rozszerzonym z piętnastego maja dwa tysiące piętnastego Centralnej Komisji Egzaminacyjnej. Przeczytamy sobie na szybko polecenie. Wykonano doświadczenie zilustrowane na poniższym schemacie. Mamy dwa zestawy soli. Określ odczyn roztworu powstałego w próbce pierwszej i odczyn roztworu powstałego w próbce drugiej oraz napisz w formie jonowej skróconej równania reakcji zachodzących podczas doświadczenia. I teraz tak, jeżeli w zadaniach będziemy mieli zestawy soli, będziemy mieli określić odczyn tych soli, to bardzo często będzie się tutaj pojawiał temat hydrolizy. Musimy dobrze rozpatrzyć te sole. Spójrzmy sobie na pierwszą sól, mamy C siedemnaście H trzydzieści pięć C O K. I teraz tak, mamy część pochodzącą od kwasu, część pochodzącą od zasady. Kwas w tym przypadku, jako że jest to kwas organiczny, możemy uznać, że jest to kwas słaby, a K jako pierwiastek leżący w pierwszej grupie tworzy wodorotlenki mocne. Pierwsza i druga grupa będzie tworzyła wodorotlenki mocne, więc w tym przypadku mamy mocną zasadę i słaby kwas, czyli zasada przeważa nam nad kwasem, więc odczyn tego roztworu będzie zasadowy. Jest sposób do rozpisania równania reakcji hydrolizy od razu w formie jonowej skróconej, który sobie tutaj przedstawimy. Bierzemy od razu słaby jon, czyli w naszym przypadku C siedemnaście H trzydzieści pięć C O minus. W hydrolizie będziemy dodawać do niego wodę i odtwarzamy kwas lub zasadę, z którego dany związek pochodzi. W tym przypadku C siedemnaście H trzydzieści pięć C O minus pochodzi od C siedemnaście H trzydzieści pięć C O H. I teraz tak, jeżeli mamy charakter zasadowy, to naturalnie musimy to udowodnić reakcją hydrolizy, czyli powstanie nam jon charakterystyczny dla zasad, czyli O H minus. I udowodniliśmy w ten sposób charakter zasadowy tej soli. Teraz możemy rozpatrzyć drugą sól, czyli N H cztery C L. Tu mamy część pochodzącą od zasady, tutaj od kwasu. Amoniak jest zasadą słabą, więc ro-, zrobimy sobie strzałkę w dół. H C L jest kwasem mocnym, czyli w tym przypadku kwas przeważa nad zasadą, więc odczyn roztworu będzie kwasowy. Jeżeli chodzi o równanie reakcji, bierzemy słaby jon, w naszym przypadku N H cztery plus, dodajemy do niego wodę, odtwarzamy zasadę lub kwas, z którego dany związek pochodzi, w naszym przypadku jest to amoniak. I teraz tak, powiedzieliśmy, że odczyn jest kwasowy, więc może nam powstać H plus lub H trzy O plus. Oba jony będą determinowały dla nas odczyn kwasowy. Jaki on by tutaj pasował? Jeżeli mieliśmy N H cztery plus plus woda, to kation H plus przeskoczył na wodę, dlatego zostało tylko N H trzy, więc produktem drugim reakcji musi być H trzy O plus. I udowodniliśmy w ten sposób charakter kwasowy. Dziękuję za uwagę.